Siemaneczko widzowie, dzisiaj będziemy nawalali w Minecrafta z Dawidkiem, ale jesteśmy nieśmiertelni. Filmik był mega śmieszny, mega ciekawy, a więc oglądajcie go do końca. Przechodzimy do filmiku. No i dobra widzowie, jesteśmy już w grze z Dawidkiem. No i co, zaczynamy.
Jesteśmy nieśmiertelni.
Dokładnie.
Patrz, tutaj masz pieski. Pieski nas zabiją na pewno. Patrz, tu.
Zombie mnie bije. Jej.
Ty się bawisz z... Piesek, zabij mnie. A, piesek mnie nie chce bić.
Zombie mnie dotyka. Czemu? Czemu to jest?
Piesek mnie też dotyka. A patrz tu, gdzie ty jesteś.
Aha, bo zamiast jagody. Ja zbieram liście drzew.
No tak.
No to jest dziwne. Ale jakby co to jak się zabija, widzowie, jakby co to jak się zabijemy, to się nie liczy, bo chyba tak się można zabić właśnie. A więc no.
No dobra, dobra, dobra. Idziemy dalej. Chodź, gdzie ty jesteś? Ujej.
O! Mam nieskończonego dupa, mam tego teraz miliona. Pa.
To jest maska. Skąd ty to masz?
<laughs> Spróbuj sobie to zdjąć.
Aha, rzeczywiście. Widzę, no.
Dobra, ja sobie zbieram drewno. Szkielet? Szkielet nie żyje? Czekaj, co? Jak szkielet umiera? Dobra, to jest dziwne. Widzowie, jeśli lubicie moje filmiki, proszę dać lajka i subskrypcję też, bo bardzo mi to pomaga. Na 100 subskrypcji robimy live'a z horrora, do którego zostało jeszcze jedna subskrypcja.
Tak.
No ja nie wiem, jak to się dzieje. A więc piszcie w komentarzach, jaką grę mamy zagrać.
Gdzie ty jesteś?
Bo dalej nie wiemy.
Lawa! O, o, o. O, o, po lawie.
What? O kurde! Ej, Nether to będzie niezły. Bo i tak pewnie będziemy musieli iść do Endu, sprawdzić, czy do Voida się nie da.
Ej, no.
Będziemy mogli sobie tak chodzić po prostu po lawie. Co jest tam?
No.
Nic nie ma. Utopiec. Ciekawe, czy utopiec z trójzębem by nas uderzył.
O, utopiec.
Ja chcę coś spróbować.
Co ty robisz? Aha. Widzisz?
Zadaje mi, ale nie ginę. O kurde, mam X-raya. <laughs> Mam X-raya! Nie, nie. Nie, nic mi nie zadaje. Zadaje mi damage, ale... Znaczy no... Jakby zadaje, ale żadnych serc nie odbiera mi.
Ale piszę not sad. Piszę not sad.
Nie?
Aha. O.
Tak samo działa. O, łuk.
Nie mam X-raya.
<gasps> Ej, łuk.
Bądź se F3. Znaczy F5. No co ty? Przecież jest miliony diament...
A to nic nie widzę.
O kurde! Co się dzieje? What? Co się dzieje? Ja spadam i nagle...
Co ty? Co?
What? Nawet nie można iść... Co to się dzieje? Pomocy!
Co?
No nie wiem, ja nie mogę iść tak nisko nawet.
Co? Ale co?
No to se zejdź na dół do tej jaskini, która tutaj jest, ta wielgaśna. Widzisz, co się dzieje?
O kurde, rzeczywiście. Utknąłem. Jo, wywalił mnie jetpack. Mam jetpack.
Może bo myśli, że my lecimy do Voida? Może tak Void będzie działać? Nie wiem.
No, możliwe, możliwe. Void Launcher. Przeczytaj sobie nazwę tego jetpacka.
No, no. Ale nie mogę.
Przeczytaj sobie nazwę jet...
Ja nie mam nic.
No zdejmij go po prostu, tego jetpacka sobie zdejmij.
Ale nie mam nic właśnie. Ja nie mam nic na sobie.
Ale masz na sobie jetpacka.
No ale właśnie nie mam. Jako klatę nie mam.
Nie ma?
Nie.
Aha.
A co z diamentami?
XD.
Jak mamy znaleźć diamenty?
A to nie jako klatę. To nie jako klatę, to jako tarczę jest.
Jako tarczę jest?
No, ale w sumie po co ci diamenty?
A no tak, Void Launcher. Nie wiem po co mi. Tak naprawdę.
Aha. No właśnie.
No nie, no to gówno jest. Nawet nie możemy zejść tak nisko.
Ja tutaj...
Diamenty znalazłem ją.
O, to jest woda. A ja znalazłem akselotly.
Jej, diament.
Akseloty. O, skrzynka!
Dwa diamenty.
Chleb.
Nie wiem po co mi.
Aha. O, mam pochodnie.
Może kilo.
26 pochodni.
Na kilof by się przydał te diamenty. Przydałyby się.
Biła przez chwilę mnie lawa z jaskini, ale już mnie nie bije.
Daj mi tego akselotla. O jest, mam akselotla.
Teraz napisało i... Aha, bo...
Dobra, mam diamentowy kilof.
Dobra, wracam się i idę też.
A i to ja sobie wykopię trochę tego obsydianu, żebyśmy mieli na później.
Dobra. Ja też wychodzę. Ej, ja zginę! Ja zginę!
Co?
Ja nie zginę. Ej, Void Launcher mnie wywalił w kosmos.
I co? I zadało ci to coś?
Nie.
Aha, to nieźle. Umieram! Nie umieram! Nie! Zadało mi tak 9 serc. Ja cię. Nie, no ten typ myślał o wszystkim.
Ale co ci zadałeś?
Lawa, bo żebym się wykopał jakby tak pod lawę, lawa spadła na mnie, zadała mi 9 serc jakieś albo 8 i później przestała bić.
No to jest ten prank właśnie. To jest ten prank właśnie. Ja też to miałem.
Zobaczymy, czy to działa.
Czekaj, to był piesek.
Co daje? Bardzo mało.
Działa? Nie!
Nie, nic nie zada. Nie, nie umrzemy.
Nie.
I gówno.
Ale głupie. I...
Jo, zombie villager.
O! Najlepszy klacz w historii!
Ej, zombie villager bije!
Jo!
Zombie villager bije!
Co? Ile? Dużo, żeby cię zabić?
Zginę. Zginę, tak, wystarczająco.
Co? Gdzie?
Ginę, ginę.
Gdzie? Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Ginę. 3, 2, 1.
Nie mów.
Pół serca.
Yo!
Jest!
Nieźle! Dobra, widzowie, wchodzimy do Nethera. Nie wiem, czy Dawid chcesz to mieć jako... Nie wiem.
Teraz się okazuje, że nie.
Czy co?
I teraz się okazuje, że nie można wejść do Nethera.
Nie no, można.
O.
Ej, dobra, ja sprawdzam to. Nie! Totem!
Dawaj, dawaj.
Totem mi daje!
No, no daj, ej, daj mi, daj mi.
Nie, bo mi znika później.
Daj mi. Ja też chcę totem.
Znika mi totemy później, potem.
Aha.
No nie da się!
Lawa!
Masz totema i później ci znika i nie można postawić beda.
Jestem w lawie, pod lawą jestem. Ja się stąd już nigdy nie wydostanę. No weź mnie nie buduj.
<laughs> Nie, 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 nie.
Ja nie mam kilo.
<laughs> Nie, no żeś wyszedł. Jak to się dzieje? Jo, patrz na to! Ej, czy to ci nie przypomina czegoś, ten glowstone? Nie przypomina ci czegoś? O to?
Jaki glowstone?
O to! To co wisi.
Jaki glow?
To świecące.
Nie widzę.
No to tu. Nie przypomina ci to coś?
Aha! <laughs>
<laughs> Yeah! Fortesa! Dawaj, dawaj, dawaj!
Forteca i blazy.
Dobra, gdzie by mógł być spawner blazów? O, jest! <laughs> XD, za lawą. No nie, a wypadają chociaż te, można je zabijać. No można, można. O, jest! Dobra, możemy już wyjść.
Let's go, no to wychodzimy.
Znaczy, no nie, jeszcze enderperły trzeba znaleźć, a więc tak naprawdę... Idziemy dalej. O, jest, znalazłem!
Ej, na serio, gdzie jesteś?
Biom!
No,
Nice!
zgubiłem cię. Gdzie ty jesteś? Weź mnie tepnij.
Nie umiem.
Nie wiem, gdzie ty.
Dobra, 15 perełek, dobra. Masz jedną perełkę i sprawdzamy, czy działa ten. Dobra, rzucamy. Nawet się nie da rzucić. Nieźle.
Aha!
Nie, nawet się nie da rzucić.
Aha!
I tak mamy 15, więc można teraz wrócić z powrotem. Gdzie jest ten portal? Aha.
Co znalazłeś?
Nie.
No gdzie jest?
Nie wiem.
No gdzie jest? No dobra, weź.
Dobra, zobaczymy, gdzie ten oczy kresu pójdą i pójdą. Gdzie? W tą stronę, dobra.
Stań przed portalem, nie bądź obok, tylko stań przed. No kurde, gdzie ty jesteś?
Dawid! Czy ty jesteś serio taki głupi?
Co? No gdzie ty jesteś?
Naprawdę, ty jesteś najgłupszym człowiekiem świata.
Co ten zombie robi? Co?
Bro! Taki jesteś głupi właśnie.
Nie możesz. O mój koń. O nie! Wziął hobby horse.
Jest! Nie złapiesz mnie!
Zabiję ci go.
On jest 10,4!
O zombie villager! Chcesz zginąć? Chcesz zginąć? Zombie villager!
Nie chcę zginąć.
Zombie villager!
O, stamtąd tak naprawdę może.
300 mam.
Ała. Dobra, można stąd. <gasps> Ej, da się umrzeć!
Ale ty daleko poszedł.
Szkielet mnie walnął!
No, zombie villager.
Ale nie, da się umrzeć!
No mnie też walło szkielet.
Jak koń ci spada z wysokości, to ty też dostajesz damage'a.
Yo! Aj. Kolejny sposób na śmierć znaleźliśmy. To jest już trzeci.
Znaczy nie wiem, czy da się umrzeć. Znaczy no dałoby się pewnie, jak weźmiesz z jakiejś bardzo wysokiej, z bardzo wysokiego miejsca, to pewnie by się dało.
Jak się podbuduje?
O, prawie zeskoczył.
Yo!
No nie! Czekaj, za chwilę wrócę.
No wziąłeś moją nasionkę.
Czekaj, za chwilę ci oddam. A nie, bo ja to wyrzuciłem.
O fuck, ja też spadłem i koń. No to po koniu.
Serio umarł? A ty nie umarłeś?
Ale ja nie spadłem siedząc na koniu, tylko spadłem tak po prostu.
Aha, i koń nie żyje już.
A koń spadł. No.
Trzeba znaleźć kolejnego, kurde.
No.
Albo na śwince. Ej, na świni by się dało.
No ej, ja mam to, tylko potrzebuję marchewki.
Trzeba
No marchewki potrzebuję.
No właśnie, marchewkę. Trzeba zrobić most na górze.
Rób konia, jak już tak robi.
Dobra, idziemy! Jest, widzowie, lecimy!
O fuck, spadłem.
Lecimy na górę! <laughs> Świnią! Szybciej!
Chrum, chrum, chrum. <laughs> Ty tam wchodzisz?
Idziemy, świnio.
Jak to wygląda?
Dobra, skaczemy!
To tak.
Nie umarłem!
Zginął?
Ja miałem jeden ostatni pasek! Ostatni pasek miałem! Trzeba jeszcze wyżej.
Ja nie mogę wyżej.
Dobra, oficjalnie tyle. Ja lecę na dół do świnki.
Nie wiem, czy ten daleko jest.
Uważaj! <laughs> Dobra. Dobra, lecimy na górę.
Dobra.
Idziemy! Widzowie, idziemy!
Let's go.
O kurde. Dobra. 3, 2. Nie ma wody nigdzie? Nie, nie ma. 1, 0. Lecimy!
O! Let's go.
Jest!
Oj.
Umarłem!
Jest!
Udało się!
Jest!
Jest!
Udało się.
Jest!
No i
Dobra, to było mocarne. Widzowie, na dzisiaj kończymy. Siemano!